Najbardziej zachwycająca wróżka z serii Winx Club, Bloom w przepięknej ślubnej sukni, magicznych skrzydłach i tiarze. To chyba zapowiedź niezwykłych odcinków tego serialu. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Przede mną Bloom w pełnej odsłonie, w długiej sukni ślubnej z trenem. Można go tak rozciągnąć, bo była przed chwilą w opakowaniu, więc jeszcze jest taka, który się ciągnie za nią cudnie. Musicie zobaczyć jej skrzydła. Koronkowe w kolorze sukni, różowe wzory. No, wyjątkowy wystrój tych skrzydeł. Widzimy srebrny pasek, brylanciki, tutaj srebrne na różowym górze sukni. Zobaczymy buty. Jak tam ślubne buty wyglądają. Różowe na wysokim obcasie. Dwa kosmyki, tak jak to zawsze nosi Bloom. Włosy spięte tutaj z przodu w taką śmieszną kitkę. Pasemka, tutaj widzę troszkę jaśniejszych odcieni. Różowe cienie i mocno różowe usta. No i tiara na głowie. Wyjątkowa ślubna tiara. Myślę, że wygląda zachwycająco. Sukienka się nie gniecie. Ma taką konstrukcję, że wygląda na puszystą. W zestawie jest też statyw, taki bezbarwny, brokatowy, także lalę jak kolekcjonerski egzemplarz można pięknie zaprezentować na biurku. No, wygląda zachwycająco. Wróżka w wersji ślubnej.